Jeśli wrzesień będzie ciepły i suchy, pewno październik nie oszczędzi pluchy. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie, w którym żegnamy wrzesień, a witamy październik. Widokiem kolorowych i fantazyjnych dyń ozdobnych, które o tej porze możemy już zbierać z działkowych upraw lub nabyć w sklepach ogrodniczych, florystycznych lub spożywczych. Urozmaicą one każdą balkonową lub tarasową kompozycję, dodając im jesiennego, radosnego charakteru. Z każdej takiej dyni ozdobnej możemy pobrać nasiona, żeby wysiać w kolejnym roku. Rośliny te uprawia się tak samo jak wszystkie inne dyniowate. Przy okazji przypominamy, że wszystkie kompozycje i nasadzenia balkonowe lub tarasowe, które o tej porze kwitną, warto regularnie podlewać i nawozić. Wtedy będziemy cieszyć się ich urokiem przez długi czas. Pod koniec tego miesiąca wykopujemy niezimujące w gruncie mieczyki, a także inne ciepłolubne, nieco mniej znane rośliny i ich cebule i bulwy, przykładowo błączatki, galtonii, ixi, neriny, sparaksisu i jaskra azjatyckiego. Po pierwszych przymrozkach wykopujemy też dalie. Lekko je wszystkie przesuszamy i oczyszczamy z ziemi oraz z zaschniętych resztek roślin. Następnie przechowujemy je przez zimę w przewiewnych kartonach lub papierowych torbach, w chłodnym i suchym miejscu, gdzie temperatura nie spada poniżej zera. A w ich miejsce na rabatach możemy cały czas sadzić rośliny cebulowe, które zakwitną wiosną, między innymi tulipany, narcyzy, czosnki ozdobne, hiacynty, krokusy czy szafirki. Możemy nabyć konkretną odmianę, którą zawsze chcieliśmy mieć w ogrodzie, lub mieszankę różnych odmian, jeżeli uwielbiamy wszystkie te rośliny. 28 września przypada Światowy Dzień Jabłka, co zwraca naszą uwagę na jabłonie. Może warto zasadzić jabłonkę, jeżeli nie mamy jej jeszcze w ogrodzie. Początek jesieni to doskonały czas na sadzenie, między innymi drzew i krzewów owocowych, a także jest to dobry moment na założenie jagodnika lub truskawkowego czy też poziomkowego poletka. Truskawki i poziomki możemy uprawiać z powodzeniem także w donicach, na tarasach lub balkonach. Nie zapominamy o koszeniu trawnika. Jesienią nie trzeba sięgać po kosiarkę tak często jak wiosną czy latem, jednakże przycinanie darni nadal jest konieczne. Zaczyna się już pomału czas syzyfowej pracy ze sprzątaniem liści opadających na trawnik. Jeżeli mamy kosiarkę z koszem, możemy je wciągnąć razem ze ścinanymi fragmentami traw. Możemy więc sprzątanie połączyć z koszeniem. Jeżeli na trawniku zauważymy żółknące place, może być to skutkiem żerowania pędraków. Pędraki możemy też zauważyć w warzywnikach podczas wykopywania i usuwania oberwanych już roślin i podczas sprzątania grządek. Jeżeli w którymś miejscu nasze rośliny plonowały i przyrastały słabo, warto miejsce to lekko przekopać i sprawdzić, czy nie widać pędraków lub nicieni. Pędraki to postać larwalna owadów, głównie chrząszczy, które żerują na korzeniach wielu roślin.
Gdy je zauważymy, możemy spróbować wyłapać je ręcznie, chociaż jest trudno odnaleźć je i usunąć wszystkie. Możemy też wykonać oprysk trawnika lub grządki, czy też podlać wybrane miejsce z roślinami uprawnymi roztworem z preparatem mikrobiologicznym odstraszającym pędraki, nicienie i drutowce. Stosuje się go doglebowo przez cały okres wegetacji roślin. Nie ma okresu karencji i jest bezpieczny dla ludzi, zwierząt i roślin. I zaczynamy październik, już dość chłodny miesiąc, w którym nocne przymrozki mogą nadejść w każdej chwili. Warto na bieżąco monitorować prognozę pogody i jeżeli tylko zdarzy się zapowiedź nadchodzących mrozów, zebrać wcześniej wszystkie warzywa ciepłolubne, takie jak na przykład pomidory, papryka, cukinie czy patisony. Dynie powinny przetrwać krótkie, niewielkie przymrozki, podobnie jak warzywa korzeniowe i liściowe. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliśmy, warto ściąć hortensje do zasuszenia i stworzenia bukietów, które potem mogą zdobić nasze domy przez całą zimę. Cały czas możemy też ścinać kwiatostany traw ozdobnych. Pięknie prezentują się w wazonach. Tymczasem życzymy pięknego i udanego tygodnia, a na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień.